Dzień dobry, witam. Z tej strony Mariusz i projekt Odmładzanie na Surowo. Projekt, którym razem z Agnieszką prowadzimy po to, żeby się podzielić z Tobą informacjami, które zdobyliśmy w swojej drodze do zdrowia. Dzisiaj piąty filar odmładzania na surowo, czyli nasze zdrowie psychiczne. Porozmawiamy dzisiaj o 5 prostych kroczkach, które mogą Ci pozwolić odejść od kompulsywnego jedzenia. Co to jest to kompulsywne jedzenie? Jeśli masz takie wrażenie, że ciągle coś żujesz, jeśli masz takie sytuacje, że kiedy się zdenerwujesz, to łapiesz coś do jedzenia, lub na przykład czasami masz takie wrażenie, że zjadłbyś konia z kopytami, to może to być sygnał dla ciebie, że po prostu zajadasz się kompulsywnie. Myślę, że to jest najlepsze sformułowanie. Jest to tak naprawdę jedzenie stresowe. To jest jedzenie, w które tak naprawdę nie jest nam do końca potrzebne, ale wywołuje i pojawia się u nas w momencie, kiedy się zestresujemy, kiedy pewne mechanizmy w naszym organizmie się pojawią, kiedy nasze ciało wystrzeli pewne enzymy, które powodują to, że chce nam się jeść. A zanim przejdę do sedna i podam Ci te 5 kroczków, mam nadzieję, że to będzie bardzo wartościowe. Wybrałem te 5 najważniejszych, jest ich kilka, które mógłbym tutaj wymienić, ale myślę, że te 5 jest najważniejszych. Mam nadzieję, że będą proste przede wszystkim, a po drugie, jeśli masz taki problem, to zastosujesz je i zobaczysz, jak dla Ciebie to działa. Wrócisz do tego live'a za 90 dni i napiszesz nam, jak to dla Ciebie zadziałało. Także zanim przejdę do sedna, może widzisz mnie po raz pierwszy i zastanawiasz się, kim jestem i skąd ten temat. Tak jak powiedziałem wstępnie, z Agnieszką zaczęliśmy robić ten projekt po to, żeby podzielić się swoją wiedzą. Napisaliśmy 3 książki, Surowe zdrowie, Na surowo i Wierszykowo na surowo, po to, żeby się podzielić wiedzą, po to, żebyście mogli mieć wszystko w pigułce. Natomiast tak samo na Facebooku, jak i na YouTubie, już prawie 2 lata kręcimy prawie codziennie filmy po to, żeby ta wiedza cały czas do Ciebie płynęła. Bardzo się cieszymy, że tu zaglądasz, bardzo się cieszymy, że subskrybujesz nasze kanały i bardzo się cieszymy, kiedy dostajemy od Ciebie naprawdę cudowne podziękowania. A zatem lecimy dzisiaj z tematem. Temat bardzo ważny, bardzo często się przewija w jakichś komentarzach, w jakichś momentach, kiedy piszecie do nas, ale co zrobić? Ja ciągle sięgam po to jedzenie, które nie powinienem jeść, już wiem, że nie powinienem jeść tego jedzenia, ale ciągle coś się w życiu pojawia i sięgam po nie. I chciałbym Ci dzisiaj właśnie te 5 kroczków przekazać. Pierwszy krok, nie wiem czy wiesz, ale najważniejszym krokiem będzie witamina B1. Witamina B1 to jest witamina naszego układu nerwowego. Witamina B1, która buduje, która wzmacnia, która dzięki niej działa nasz układ nerwowy. Jest to witamina, która jest niezbędna do tego, abyśmy się nie stresowali. I bardzo dużo osób niestety ma niedobory witaminy B1. Niedobory witaminy B1, ponieważ nie spożywa pokarmów, w których ta witamina B1 może się znajdować, ale co gorsze, nawet nie spożywanie tych pokarmów, to jest jedzenie cukru. Jedzenie cukru i węglowodanów wypłukuje witaminę B1 z naszego organizmu. Kiedy spożywasz cukier rafinowany, kiedy spożywasz węglowodany w postaci pieczywa, czy wszelkich pokarmów z przetworzonej mąki, to witamina B1 wypływa, tak jakby wypływała z dziurawego wiadra. Możesz nawet ją wlewać do środka, możesz nawet zażywać suplementy sztuczne, od których, broń Boże, Ciebie ostrzegam, żebyś ich nie brał, czy nie brała. Nawet jeśli będziesz to robić, to jeśli w tym samym czasie jesz węglowodany, to witamina B1 po prostu będzie wypływać z Twojego organizmu. To jest bardzo ważny element, numer jeden i najważniejszy. Witamina B1 wspaniale znajduje się w płatkach drożdżowych nieaktywnych. Jest to witamina, która jest częścią kompleksu witamin z grupy B. Przypomnę tylko, że jest ich 24 i któregoś dnia zrobię Wam, mam nadzieję, ciekawą pogadankę na temat witamin z grupy B i dlaczego na przykład sprzedaje się nam tylko 5, 6 czy 8 maksymalnie w kompleksach, a brakuje nam wszystkich witamin z grupy B. Z jakiegoś powodu 24 zostały znalezione i te 24, mam nadzieję, zachęcę Was do spożywania, chociażby w kompleksie płatków drożdżowych, ale B1 będzie tą witaminą najważniejszą. Jeśli chcesz zacząć od czegoś, od pewnych zmian, to upewnij się, że płatki drożdżowe pojawią się w Twoim domu. I jedz ich bardzo dużo. Dodawaj do swoich szejków, dodawaj do swoich potraw. Możesz je jeść <laughs> nawet po prostu w ten sposób, jedząc je łyżeczką. Są naprawdę bardzo smaczne. Jak trafisz na bardzo fajny gatunek, czy bardzo fajnego producenta, to te płatki naprawdę Ci posmakują. Mają taki posmak orzechowy, serowy, można powiedzieć. Naprawdę są przecudowne i te płatki naprawdę pozwolą Twojemu organizmowi, Twojemu układu nerwowemu uspokoić się. Czyli jeśli masz te kompulsywne jedzenie spowodowane ze stresem, to wtedy na pewno masz niedobory witaminy B1. Rzecz druga, rzecz numer dwa, kiedy zaczynasz jeść dużo więcej przed miesiączką, kiedy zbliża się okres 2-3 dni przed miesiączką, zaczynasz jeść, po prostu jest to u ciebie stres. A bardzo często się to niestety u ciebie, u niektórych osób pojawia i chciałbym ci coś podpowiedzieć. W tym momencie bardzo dużo pojawia się estrogenu w twoim organizmie. Estrogen to jest bardzo silny hormon. To jest hormon, który dokonuje zmian wręcz fundamentalnych w twoim organizmie. On jest w stanie wpłynąć na nasze DNA, na twoje DNA i zmieniać kształt twojego ciała, kształt twoich piersi, kształt twoich bioder, zmiany związane z twoją macicą, jajnikami, głosem, no po prostu dziesiątki zmian, które estrogen wywołuje i estrogen również może powodować to, że masz wrażenie, że musisz jeść dużo więcej i może to się właśnie w tym momencie pojawiać. Do czego się zachęcam? Do zażywania jodu i to jodu wtedy właśnie w dużych ilościach. Jod pięknie balansuje estrogeny w naszym organizmie. Widzisz, jod nie jest nam tylko potrzebny do tarczycy. W naszym organizmie jest ponad 100 receptorów w różnych miejscach, a u kobiet głównie są te receptory w miejscach właśnie rozrodczych, że tak powiem. Czyli masz receptory w jajnikach, masz receptory w macicy, masz receptory w piersiach, masz receptory właśnie w tarczycy tak samo. Jeśli chcesz się pozbyć tego kompulsywnego jedzenia przed miesiączką, Zażywaj jod. Zażywaj jod, czy to będzie w postaci jakiegoś, nazwę to, suplementu w postaci kalpu czy kelpu, czyli to jest taka roślinka morska, która zawiera dużo jodu. Czy to będzie płyn Lugola, to ty sam sobie wybierz. Myśmy wybrali płyn Lugola. Można kupić płyn Lugola w Polsce i w aptece, można kupić na internecie. Zachęcam Cię do tego, żeby kupić 12%. Wtedy będziesz na pewno pewien, że zażywasz największą możliwą dawkę tego jodu dostępną i zobacz, jak to u Ciebie zadziała. Zobacz, wprowadź sobie ten jod jeden miesiąc, drugi miesiąc, trzeci miesiąc, a dodatkowo, jeśli masz z tym problemy, to jest taka specjalna akupresura, gdzie w ten sposób składamy palce i wzdłuż kręgosłupa ktoś potrzebuje Ci przejechać w dół, kiedy Ty wskazujesz na swój jajnik czy na swoją macicę, ale ten filmik znajdziesz już u nas na kanale. Także pierwsza rzecz to będzie witamina B1. Druga rzecz to będzie jod, kiedy to jest przed miesiączką. Trzecia rzecz bardzo ważna. Od praktycznie samego początku rozmawiamy o insulinooporności w naszym projekcie. I z różnej strony chcę Wam tą insulinooporność przedstawić. I ta insulinooporność będzie również powodować to, że będziesz jeść kompulsywnie. Dlaczego? Dlatego, że w momencie, kiedy masz insulinooporność, to twoje komórki są głodne. Twoje komórki nie dostają jedzenia. Twoje komórki są zamknięte na insulinę. Aby je nakarmić, potrzebujesz mieć insulinę. Jeśli nie ma insuliny, to ten pokarm, który spożywasz, on może trafić do twojego układu krwionośnego, ale on zostanie wydalony, ponieważ insulina jest elementem, jest takim kluczem otwierającym twoją komórkę i wtedy możesz dopiero dostarczyć jedzenie. I jeśli masz insulinooporność, to będziesz zawsze głodny. Jeśli masz insulinooporność, to twoje ciało cały czas będzie ci wysyłać impulsy, zwłaszcza mózg, bo mózg bardzo mocno cierpi w momencie, kiedy masz insulinooporność i będzie ci wysyłał cały czas sygnał: zjedz coś, przecież jesteś głodny, zjedz coś, przecież jesteś głodny. Insulinooporności bardzo często towarzyszy też cukrzyca. Cukrzyca ma swoje takie strony różne. Jedna to jest wysoka glukoza i wtedy dlatego stwierdza się nam cukrzycę, ale też jest niska glukoza. I ja na przykład miałem kiedyś taką sytuację w swoim życiu, że przechodziłem tak zwaną hipoglikemię. Przez bardzo długi okres czasu miałem takie wrażenie, że jak ktoś mi nie da jeść, to mogę go udusić. Jeśli masz takie wrażenia, to to jest właśnie insulinooporność, to to jest problem insuliny w twoim organizmie. To jest moment, gdzie w pewnym momencie glukoza była bardzo wysoko, ale w pewnym momencie ona tak nisko spadła, że musisz natychmiast dostarczyć glukozy, bo twoje ciało po prostu jest rozchwiane, jest zdenerwowane i masz takie wrażenie, że musisz natychmiast coś zjeść. Jeśli jesteś w stanie, to bardzo mocno zachęcam cię do tego, abyś zastosował tak zwaną czasową głodówkę. To jest numer jeden sposób na to, żeby pozbyć się aby się pozbyć insulinooporności. I większość osób, nawet naszych znajomych, ma właśnie insulinooporność. Ja ich obserwuję i patrzę na to, w jaki sposób oni się odżywiają. I ja wiem, że w ich organizmie insulina decyduje o tym, że oni jedzą czy nie.
Pragnę Cię uspokoić. Nawet jeśli przestaniesz jeść przez jakiś okres czasu, nawet bardzo długi okres czasu, to niczego ci nie zabraknie. Bo nie wiem, czy wiesz, ale wokół ciebie jest już energia, którą potrzebujesz. Według ciebie jest ta energia, dlatego rano wstajesz i masz energię, dlatego rano wstajesz i na przykład bez jedzenia jesteś w stanie wytrwać ileś godzin. Ponieważ ta energia jest już obok ciebie i tą energię pobierasz, czy będziesz oddychać, czy będziesz ćwiczyć, czy będziesz medytować, czy będziesz się w dobry stan wprowadzać, to tą energię będziesz już pobierać ze środowiska wokół siebie. No bo pewnie słyszałeś o tym, że my jesteśmy energią i wszystko wokół nas jest energią. My tak naprawdę tylko wymieniamy energię między przedmiotami. Między przedmiotami, które myśmy zmaterializowali, patrząc tymi oczami i patrząc tym zmysłem. A naukowcy dotarli do takich cząstek, tak głęboko zanurzyli się w nasze ciała i w wszystkie elementy wokół nas, że powiedzieli, Einstein to był pierwsza osoba, która o tym powiedziała, wszystko jest energią. Dlatego energię już dostajesz, dostajesz już energię, a samo jedzenie jest tylko oddzieleniem cię od tej energii. Bo tak naprawdę nie jesteś głodny. To twój mózg jest głodny lub twój mózg jest w takim stanie, o którym wcześniej powiedziałem, brakuje mu elementów, których mu wcześniej nie dostarczyłeś i on wywołuje u ciebie wrażenie, że zgłodniałeś. A tak naprawdę, jakbyś się dobrze nad tym zastanowił, to są ludzie na świecie, którzy jedzą jeden posiłek dziennie, świetnie się czują, wspaniale się rozwijają i czują się naprawdę świetnie. A może ci się uda kiedyś, wyznacz sobie cel, 12 do 24 miesięcy, może ci się uda dojść do jednego posiłku dziennie. Nie od razu, bo nie od razu zbudowano Kraków, ale tak naprawdę, jeśli zrobisz to małymi krokami, wejdziesz w system, wejdziesz w nasz program i zdecydujesz się na to, to być może któregoś dnia będziesz jeść jeden posiłek dziennie i nigdy już nie będziesz głodny. Czyli insulinooporność będzie bardzo ważna. Czyli to była hipoglikemia przy insulinooporności, ale też martwy pokarm. O tym też chciałbym Ci powiedzieć. Wiele osób niestety je martwy pokarm. Je pokarm, który nie ma tej energii. Bo jak już powiedziałem o tej energii, jeśli byśmy się, nie wiem, żywili praną, tak jak osoby, które nic nie jedzą. Być może niektórzy z Was poznali Nulinę na Witariadzie, która przyleciała do nas z Portugalii. Jest to dziewczyna, która rozpoczęła swoją drogę do zdrowia 25 lat temu, czy około 30 lat temu, przeszła przez odżywianie na surowo, przez witarianizm. Dzisiaj nie je nic, pije od czasu do czasu wodę kokosową i żyje. I tak naprawdę ma dostęp do prany. My wszyscy mamy dostęp do prany, natomiast ktoś nam wmówił, że my musimy jeść, bo będzie nam czegoś brakowało. I te braki cały czas powodują, że my jemy. Pokarm, który został nam zaaplikowany, który możemy kupić w supermarketach, nigdy nie powinien się tam znaleźć. 85% półek w hipermarketach jakby zniknęło, to nic by się nie stało. Jeśli by tam 15% tylko pokarmów się znajdowało, pokarmy roślinne, jakieś orzechy, oleje na świeżo tłoczone, to wtedy bylibyśmy zdrowym społeczeństwem.
Dlatego jedząc jedzenie, które jest martwe, też będziesz zawsze głodny, ponieważ wtedy oddzielasz się od tej energii i twoje ciało będzie potrzebowało wydobyć energię z siebie, aby przetworzyć ten martwy pokarm na coś, z czego być może będzie mogło kiedyś poskładać swoje cząsteczki. Trzecia rzecz w przypadku insulinooporności, która może Ci pomóc, to chciałbym, żebyś sobie zastosował, a być może to dla Ciebie też pomoże, żebyś sobie zastosował tłuszcz, oleje na świeżo tłoczone najlepiej, albo oleje w postaci awokado, czy orzechów, czy jakichś elementów, które wprowadzisz do swojego życia. Zobacz, że jeśli dodasz sobie tych elementów, jak tłuszcze, jak zdrowe tłuszcze, oleje i kwasy, to dużo dłużej będziesz mógł przetrwać na posiłku. Dużo mniej będziesz potrzebował jedzenia. Bo wiesz, jeśli zjesz tylko kilka jabłek, czy zjesz kawałek arbuza, czy zjesz może paprykę, czy pomidora, to może ci nie wystarczyć na dłuższy okres czasu, no bo to jest głównie woda. One składają się głównie z wody, z płynu. I ten płyn szybko przeleci przez ciebie. Zobacz, czy możesz wprowadzić pokarmy, które zawierają dużo więcej tłuszczu. Tłuszcz posłuży ci za energię i przez dłuższy okres czasu nie będziesz musiał nic jeść. A jak nie będziesz musiał nic jeść, to insulina się obniży i wtedy insulinooporność będziesz mógł szybciej zlikwidować ze swojego życia. Czwarta rzecz, unikaj toksycznych ludzi i toksycznych sytuacji. Większość z nas żyje w schematach, a nasz umysł lubi żyć w schematach. Tak naprawdę, nie wiem czy wiesz, ale przez 95% naszego życia żyjemy w schemacie. Tak naprawdę schematy, które są często zaaplikowane przez naszych rodziców, przez środowisko, które jest wokół nas i system po prostu sprzedaje nam pewne schematy. Te schematy są po to, żebyśmy, nie wiem, z jednej strony żyli łatwiej, żeby żyło nam się łatwiej, ale z drugiej strony te schematy też nie pozwalają nam na wyjście z pewnych zachowań. I jeśli pewne sytuacje w twoim życiu, które się pojawiają, powodują to, że sięgasz po coś do jedzenia, to zobacz, czy jesteś w stanie uniknąć tych sytuacji. Jeśli pewne sytuacje, pewni ludzie powodują to, że zaczynasz się denerwować, czy jakieś zdarzenia, typu na przykład pracownicy, albo na przykład współpracownicy z pracy, albo nie wiem, sytuacja w domu, zobacz, czy jesteś w stanie ich uniknąć. Zobacz, czy jesteś w stanie przejść zupełnie inaczej, albo przemyśleć te rzeczy i podejść do tego inaczej. Czyli pierwsza rzecz to jest witamina B1, to będzie klucz do twojego wyjścia z kompulsywnego jedzenia. Rzecz numer 2 to będzie, zobacz, czy jesteś w stanie zażywać płyn Lugola przed miesiączką. Trzecia rzecz to uspokój insulinooporność. Dzisiaj dużo więcej o tym nie powiem, ale zerknij na nasze filmy na temat insulinooporności, czy poczytaj w książce na ten temat. Czwarte to unikaj toksycznych ludzi i sytuacji. A piąty punkt to usuń pokarmy i sytuacje, które się gdzieś tam znajdują wokół ciebie, gdzie te pokarmy się znajdują, które wpływają na twoje zmysły. I widzisz, bardzo często Łapiemy się na tym, albo inaczej, pewne systemy są po to i tak są skonstruowane, żeby nas wciągnąć w system jedzenia. Kiedy wchodzisz do supermarketu, bardzo często w supermarketach na samym początku jest pieczywo. Jest pieczywo, które jest niby pieczone na miejscu i to pieczywo jest pachnące, to pieczywo jest po prostu naładowane jakimiś po prostu olejkami eterycznymi, jakieś po prostu smaki się pojawiają i tak dalej. Po co jest to robione? Po to, żebyś zrobił większe zakupy w sklepie. Ponieważ ten zapach, który tam się pojawia, on spowoduje, że weźmiesz tą bułkę, ale też pojawi się głód u ciebie. Unikaj takich miejsc. Zobacz, czy jesteś w stanie robić zakupy na bazarach. Na bazarach na przykład, gdzie te zapachy gdzieś tam będą znikać. A następna rzecz, czyli to będą zakupy, następnie, czyli pachnące pieczywo. Zobacz, co robią w restauracjach. W restauracjach dają tak zwane przystawki. Zobacz, czy jesteś w stanie uniknąć przystawek na przykład. Co jest przystawką? Co jest takim przedjedzeniem w restauracjach bardzo często? Bardzo często jest to pieczywo. Jest to pieczywo, które również ma spowodować to, że będziesz potrzebować zjeść dużo więcej, ponieważ pieczywo bardzo szybko zamieni się na glukozę, bardzo szybko pójdzie insulina w górę i zjesz dużo więcej w tej restauracji. Czyli przystawka to będzie jedna rzecz, a druga rzecz, zobacz, czy jesteś w stanie unikać deseru w restauracjach. Zrobiono nam 3 posiłki w restauracji. Przystawka, główne jedzenie, trzeci to jest deser. Zobacz, czy jesteś w stanie zrezygnować z przystawki i z deseru, a skupić się tylko na jednym jedzeniu. A może uda ci się na przykład zrezygnować z restauracji i zacząć gotować samemu. Albo wystarczy na przykład zjeść coś naturalnie, bez gotowania. I wtedy zobacz, jak to u ciebie zadziała. Ponieważ są pewne elementy, które będą powodować to, że będzie ci się włączać dodatkowe jedzenie. Zaobserwuj też, co się z tobą dzieje, kiedy zjesz. Jeśli spada ci energia, to znaczy, że ten pokarm, który zjadłeś, albo jest, nie powinien się nigdy u ciebie znaleźć, albo potrzebuje energii od ciebie. To po co to zjadłeś? Po co to jesz? Po co jest ci to potrzebne, skoro ten pokarm zabiera od ciebie energię? Jeśli zjesz trzyczęściowe jedzenie, do tego potrzebujesz jakąś kolę, żeby na przykład pobudzić się albo wypić kawę, to coś jest nie tak z tym pokarmem, prawda? To jest pokarm, który nigdy nie powinien się znaleźć w twoim ciele. Zobacz, czy jesteś w stanie z tego uniknąć. Następne to są pokarmy w domu. W domu bardzo często mamy powystawiane mnóstwo jedzenia. I ja tutaj mówię nawet o owocach, czy orzeszkach, czy jakichś rzeczach. Zobacz, czy jesteś w stanie schować swoje jedzenie do szafek, do lodówek, w miejsca, gdzie nie będziesz mógł szybko po nie sięgnąć. Zobacz, czy jesteś w stanie w taki sposób podróżować w swoim domu, w swojej kuchni, żeby nie podjadać. Zobacz, czy jesteś w stanie podzielić swój dzień na 2, 3 posiłki, załóżmy na początek. Zobacz, czy jesteś w stanie zjadać tylko 3 wyraźne posiłki. Czyli jeść posiłek. A co rozumiem za posiłek? Wszystko, co trafia tutaj do buzi. Często nas pytacie, Mariusz, czy wypity na świeżo sok jest też posiłkiem? Odpowiedzcie sobie. To jest sok, to jest pokarm. Nasze ciało wytworzy enzymy trawienne, zacznie to jeść, czy to jest pokarm. Ktoś mówi, ja jem tylko jeden posiłek dziennie, ale wypijam 5 soków. Jesz 6 posiłków w ciągu dnia.
Zobacz, czy jesteś w stanie sprowadzić 3 posiłki w ciągu dnia. 3 posiłki, czyli 3 zasiedzenia do jedzenia, bo to nie musi być jeden talerz jedzenia. Możesz sobie taki jeden posiłek podzielić na 3 części. Chodzi o to, żeby przerwa między nimi była. Chodzi o to, żeby kiedy wypijesz sok, żeby było co najmniej pół godziny przerwy do następnego jedzenia. Kompulsywne jedzenie będzie co powodowało? Przygotowujesz następną sałatkę i będziesz podjadać. To będzie dla ciebie sygnał. Coś jest nie tak. Właśnie wypiłeś sok. Po co ci te orzeszki? Po co ci teraz te winogrona? Po co ci te jabłko? Zaczekaj, zaczekaj chwilkę. Doprowadź do tego, żeby w twoim organizmie ten sok opróżnił się z żołądka, żeby on wypłynął z żołądka, zaczął się wchłaniać. Dopiero włóż następne jedzenie. I wtedy w ten sposób, jeśli wypijesz sok warzywny rano, odżywisz swoje ciało. Później zjedz szejka, albo zjedz jakąś sałatkę, albo jakiś pokarm z naszej książki na surowo i wtedy zaczekaj znowu pół godziny od czasu, kiedy... Wybaczcie. Wtedy zjedz dopiero ten posiłek po pół godzinie, a później dopiero deser, ale znowu pół godziny później. I to może być twój jeden posiłek. To jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne, żeby w ten sposób podzielić swoje jedzenie i unikaj imprez, bo na takich imprezach również będzie kompulsywne jedzenie, również będzie jedzenie czegoś po prostu, czego nie powinniśmy jeść. Zachęcam Cię bardzo do tego, żeby jak najszybciej wprowadzić te proste rzeczy. Obejrzyj filmy na temat czasowej głodówki. Wkleję filmik pod spodem na temat czasowej głodówki. Jeśli oglądasz nas na YouTubie czy na Facebooku, po prostu poszukaj, napisz odmładzanie na surowo czasowa głodówka. Zobacz, jak to zadziała, zobacz, jak to może wpłynąć na twoje życie. Poznaj zdrowe desery, to będzie bardzo ważne. Zamień cukier na tłuszcze. Kiedy w twoich deserach jest cukier, to zawsze będziesz głodny, bo cukier powoduje to, że cały czas ci się chce jeść. Wiesz, dlaczego ci się chce jeść? Ponieważ twój organizm jest głodny. Cukier powoduje insulinooporność, powoduje też wypłukiwanie witaminy B1 i innych minerałów z twojego organizmu i będziesz głodny. Dlatego zobacz, czy jesteś w stanie zamienić cukier na tłuszcze, na oleje, na jakieś pokarmy, które będą miały dużo tłuszczy. Daj sobie minimum 90 dni. To jest ważny element. 90 dni, coś takiego, co fajnie zadziałało u anonimowych alkoholików, czyli coś, gdzie po prostu przez 90 dni tak naprawdę kontrolujesz siebie. Znajdź sobie takiego buddy, znajdź sobie kogoś w społeczności odmładzania na surowo, porozmawiaj z nim, powiedz, słuchaj, chcę wyjść od tego kompulsywnego jedzenia, czy jesteś w stanie mi pomagać przez 90 dni? Bądźmy razem na telefonie, bądźmy razem w wiadomościach. Zmień cukier na zdrowy tłuszcz, to już powiedziałem, idź na spacer, posłuchaj dobrej muzyki. Bardzo często jest tak, że jak coś cię zestresuje, to idziesz coś jeść. A co ty na to, żeby wyjść wtedy i pójść na spacer? Moja mama to pięknie robi. Jeśli coś ją zestresuje, wychodzi na spacer. Pozdrawiam cię, mamo, jeśli to oglądasz. Wspaniale to zaaplikowała u siebie w życiu. Idzie na spacer i po prostu chodzi. I wtedy myśli. Nie je, nie szuka jedzenia, bo w domu pewnie by szukała jedzenia. Moja mama jest naprawdę przykładem tego, że to, czym się dzielimy, to wspaniale działa. Moja mama pozbyła się wszelkich objawów ze swojego organizmu. Trwało to troszeczkę czasu, ponieważ moja mama wystartowała z miejsca, gdzie była zdiagnozowanym nowotworem, gdzie miała cukrzycę, gdzie miała odtłuszczoną wątrobę, Czy po prostu mnóstwo, mnóstwo rzeczy. Przez 10-12 lat pozbyła się tych rzeczy i jest przykładem tego, że wszystko to, co dla ciebie mówimy, działa. Natomiast potrzebujesz czasu. Potrzebujesz spokoju, potrzebujesz czasu, potrzebujesz ludzi wokół siebie, którzy przyjdą i ci pomogą. Dlatego bądź razem z nami na wszelkich wydarzeniach, jakie organizujemy, bo tam spotkasz swoich przyjaciół. Tam spotkasz ludzi, którzy będą cię wspierać. Tam spotkasz swoich buddy, którzy przez 90 dni będą mogli ci pomóc wyjść z tego, co się z tobą dzieje. I jest dużo osób, które pojawiają się i mówią, te rzeczy, które mówimy, nie działają. Ale bardzo często skupiają się nad tym, co po prostu zastosowali, ale czego nie zastosowali. Jeśli tylko wprowadzisz soki i jeśli będziesz dalej jeść cukry, dalej będziesz jeść kompulsywnie, dalej będziesz jeść pieczywo, dalej będziesz jeść ziemniaki, to nie jest dla ciebie, bo nie jesteś w stanie tego przejść. Po prostu cukier zawarty w ziemniakach, w węglowodanach, ciągłe jedzenie, to są choroby ludzkości. O tym się nie mówi, mówi się o alkoholizmie, narkomanii, ale nie mówi się o tym, jak to jesteśmy wszyscy uzależnieni od trzech śmierci, śmiercionośnych, białych śmierci, że tak powiem. Brakuje mi wyrazów, ale jeden to jest cukier, druga to jest mąka, a trzecia to jest sól stołowa. I to są trzy rzeczy, które wprowadzasz w swoim życiu, które niestety nie pomagają ci wyjść z tego kompulsywnego jedzenia. Pozdrawiam wszystkich swoich przyjaciół, których poznałem w ostatnich 2 latach. Jestem z wami cały czas swoimi myślami, swoim sercem. Przytulam was bardzo mocno teraz, jeśli mnie oglądacie. I ten filmik jest do was. Wiem, że zmieniliście już bardzo dużo w swoim życiu, ale wiem, że jeszcze nie wszystko u was działa. I mam nadzieję, że ten filmik pomoże wam zrozumieć, że umysł w tym momencie steruje niestety waszymi zachowaniami, a tak naprawdę potrzebujecie przejąć kontrolę nad tym, co się z wami dzieje. Przejąć kontrolę i zobaczyć, czy jesteście w stanie opanować kompulsywne jedzenie. Zadbać o te wszystkie 5 rzeczy, które powiedziałem. Zaplanować swoje następne 12 miesięcy i za 12 miesięcy, a nie, szybciej, 90 dni, ale do 12 miesięcy zobaczycie, że będziecie w innym miejscu. Skończą się choroby, skończą się różnego rodzaju objawy, skończy się insulinooporność, skończy się podjadanie, jedzenie w kółko Macieja i stres, który cały czas zajadacie. Zachęcam Was do tego, żebyście do nas dołączyli jak najszybciej i żebyście się tego ze swojego życia pozbyli. Mam nadzieję, że to było wartościowe. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Puśćcie paluchy, puśćcie serducha. To jest dla mnie zawsze sygnał, że wiadomości są dla Was wartościowe. Ale również sygnałem dla mnie, że to jest dla Was wartościowe, jest to, kiedy dzielicie się tymi filmami z innymi. A jeśli film jest podzielony w bardzo dużej ilości, to dla mnie jest sygnał, że był wartościowy. Ja w tym kierunku będę wtedy zmierzał. Zapraszam Was na dzisiejsze spotkanie o 20. Jeśli chcesz razem z nami być i żebym odpowiedział na Twoje pytanie, to teraz, zanim opuścisz ten live, napisz te pytanie w komentarzu. Ja później przejrzę te pytania i odpowiem na dzisiaj wieczorem, a później będziemy odpowiadać na te pytania, które będą się pojawiać na bieżąco. Czyli dzisiaj o 20 wieczorem spotykamy się po to na Facebooku. Na Facebooku spotykamy się po to, żebym mógł odpowiedzieć na Wasze pytania, te, które Was nurtują, te, które jeszcze gdzieś tam nie zostały odpowiedziane w taki sposób, żebyście mogli to zaakceptować, żeby to u Was się osadziło i żebyście wiedzieli, jak ruszyć do przodu.
To tyle na dzisiaj. Życzę Wam cudownego dnia i popatrzcie, czy jesteście w stanie zaplanować dzisiaj sobie czasową głodówkę. Zacznijcie od dzisiaj. Po co czekać do jutra? Zacznijcie od dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć!